Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy, witam przy poniedziałku, bardzo miło, że jesteś. Na początek wielka prośba do ciebie, łapa w górę zostawiona, pomaga wszystko rozwijać, tak zwany like to jest piękna sprawa i dziękuję serdecznie wszystkim, którzy tą łapę w górę zostawiają. Słuchajcie, ciekawe tematy na dzisiaj, bo jest e, temat gry bez podatków w Betclicu cały czas. Dzisiaj kupony z Betclica w większości, więc te kupony będą, e, znaczy z podatkiem, ale z podatkiem, no, który Betclic bierze na siebie. Jest temat oczywiście konkursu na dzisiaj. Jest temat, słuchajcie, underów goli na dziesięć tysięcy złotych. Underów goli. Ha, fuj! Lecimy z tym wszystkim. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to przypominam o promocji powitalnej w Betclic. Pewnie jak doskonale wiecie, jest to całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher i ma dwie ciekawe promocje. Jedna jest dla wszystkich, a druga jest dla nowych graczy. Ta dla wszystkich to jest, słuchajcie, gra bez podatku. Na wszystko, bo Betclic bierze podatek na siebie. O każdej porze dnia i nocy, co sobie chcesz zagrać, to sobie zagrasz bez podatku, nie? To jest pierwsza sprawa bardzo fajna, trwa już długo, ludzie zadowoleni, wiadomo, że w zależności od rynku te kursy potrafią się różnić, no ale generalnie gra bez podatku cały czas w Betclicu jest. A druga sprawa to jest zwrot kasy za przegrany kupon i to jest promocja dla nowych graczy, którzy stwierdzą, że sprawdzą tego Betclica i założą sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta od razu masz przypisaną grę bez podatku na wszystko i właśnie zwrot kasy za pierwszy przegrany kupon do pięćdziesięciu złotych, czyli łopatologicznie możesz sobie zagrać na przykład, nie? Totalny przykład. Taki kupon na mecze reprezentacyjne. pięć dyszek, nie? Jak wejdzie, to kasa jest do wypłaty, a jak nie wejdzie, to Betclic zwraca ci te pięćdziesiąt złotych we freebecie i za tego freebeta po prostu raz musisz zagrać, nie? Czyli masz z powrotem kasę na grę. Bezpieczny kupon od Betclica, gra bez podatku, bo ten podatek Betclic bierze na siebie. Jeżeli ktoś takimi tematami jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem. Jeżeli chciałbyś założyć sobie konto, możesz sam na własnej skórze sprawdzić, jak to wygląda, nie? Do pierwszego komentarza pod tym filmem odsyłam wszystkich zainteresowanych. Zanim przejdziemy do konkursu, to szybko chciałbym wspomnieć o Instagramie Obstawiamy, bo tutaj też ostatnio kilka trafionych kuponów się trafiło. Ja robię tak jak na YouTubie, że prowadzę sobie jakąś tam lekką statystykę. Jeżeli ktoś ma jakąś serię dwa na dwa, trzy na trzy, cztery na cztery, pięć na sześć, ty będziesz o tym wiedział. Kupony wszystkie instagramowe publikowane są na relacjach, czyli trzeba kliknąć sobie w to nasze okrągłe logo Obstawiamy i już totalnie do wszystkiego będziesz miał dostęp, nie? Konto oczywiście na Instagramie nazywa się Obstawiamy, ale bezpośredni link zostawiam Ci jeszcze w opisie pod filmem od samej góry. Znajdziesz na pewno bez problemu, także jeżeli ktoś by chciał śledzić, serdecznie zapraszam i lecimy, słuchajcie, do szybkiego konkursu na dzisiaj. No pitos jak zawsze symboliczne, standardowe dwadzieścia złotych do wygrania w Betclicu. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał trzeba koniecznie.
Łapę w górę zostawić tu pod filmem, dziękuję bardzo. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Estonią a Norwegią. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Lecimy do raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu debiutów na dzisiaj. Zaczynamy od propozycji Tomka. O, tutaj już masz bardzo dobry przykład. To już jest oczywiście typ z jutra, nie? Tomek tam, yy, polska reprezentacja, zwycięstwo. tysiąc i tysiąc sto złotych, czyli teraz tak, jeżeli dwa tysiące sto złotych byłoby na jednym kuponie, to byłby jeszcze podatek od wysokich wygranych, nie? Bo na jednym kuponie byłoby powyżej dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt P L N-ów do wygrania i wtedy wjeżdża ten podatek od wysokich wygranych. Tutaj mamy to ominięte, jest kupon rozbity jakby no dwa razy zagrany kupon i okej. Dodatkowo Betclic bierze podatek na siebie, ten podstawowy, nie? Czyli mamy tutaj notabene od Tomka zwycięstwo Polaków grane po prostu bez podatku, nie? Znaczy z podatkiem, który Betclic bierze na siebie, no tak mówiąc precyzyjnie, nie? tysiąc złotych na tysiąc dziewięćset czterdzieści, tysiąc sto na dwa tysiące sto trzydzieści cztery. Nie wiem, czy po tym meczu z Mołdawią jakaś wiara tutaj w serducha nie, kibiców polskich została wlana mocna. Raczej nie. No ale takie kupony na pewno będą się pojawiały zawsze przy meczach reprezentacji, nie? Czyste zwycięstwo z Finlandią to już z dnia jutrzejszego. Od tego sobie dzisiaj zaczniemy. Dalej mamy kupon od Jacka i to już jest kupon na dzisiaj, osiemset złotych na tysiąc dziewięćset dwanaście. Mamy over półtora w meczu Kazachstanu i Macedonii Północnej, czyli po prostu taki dopychacz, nie? Overek półtora. Minimum dwa gole w tym meczu muszą być. No jeżeli chodzi o trzy do tej pory rozegrane mecze Macedonii, no to na początek kwalifikacji wygrali trzy do zera z Liechtensteinem, potem jeden do jednego z Walią i ostatnio kilka dni temu na własnym terenie jeden do jednego z Belgią. Każdy mecz na razie z overem półtora. Kazachstan pierwsze spotkanie przegrał trzy do jednego z Walią, potem do, wygrali z Liechtensteinem dwa do zera. No tu po prostu mamy dwa gole w tym meczu zobaczyć i jest under proponowany. Under w meczu Włochy-Mołdawia. No w tym meczu ekipy włoskiej, która ostatnio dostała, nie bójmy się powiedzieć, wpierdol, bo ekipa włoska e, na inaugurację swoją, bo to był pierwszy mecz kwalifikacyjny dla Włochów, no dostali na łeb na wyjeździe z Norwegią trzy do zera, nie? trzy do zera. trzy do zera. No nie spodziewałem się takiego wyniku. Tutaj jest proponowany zakład na to, no ta Mołdawia wiadomo, słabiutka, nie powinni zagrozić Włochom generalnie. Zakład na to, że maksymalnie trzy gole w meczu zobaczymy, czyli pewnie jest liczone, że tylko Włosi będą strzelali i nie strzelą, i strzelą maksymalnie trzy gole po prostu, nie? Wiadomo jak to undery. Ja nie lubię. osiemset złotych na tysiąc dziewięćset dwanaście, idziemy dalej do propozycji od Adama. O, to mi się podoba. Mamy rzuty rożne, słuchajcie. Zdaniem Adama Czesi na wyjeździe z Chorwacją nabijają kornery. E, sprawdźcie, to nie jest tak, że jak ostatnio, nie? Że nie było żadnego meczu do sprawdzenia, jak te ekipy nabijały rzuty rożne, bo te ekipy grały niedawno. E, grały kilka dni temu. Czesi ograli szóstego czerwca dwa do zera Czarnogórę. W tamtym meczu było, słuchajcie, dwanaście kornerów. Sami Czesi nabili osiem. Dużo. Jeżeli chodzi o spotkanie, tutaj mamy oczywiście linię drużynową Na Czechów, nie? Over. Jeżeli chodzi o spotkanie, słuchajcie, Belgii i proszę ciebie Walii, no to tutaj w ostatnim meczu, też te, rozgrywane te mecze kilka dni temu, nie? W tym meczu z Macedonią Belgia sama nabiła dziesięć kornerów, łącznie w meczu było jedenaście. Jeżeli chodzi o ostatni mecz Walii, było dwanaście rzutów rożnych, uwaga, sama Walia nabiła dwanaście rożnych w meczu z Liechtensteinem, nie? Podobają mi się, patrząc tylko i wyłącznie na suche statystyki, te typy. Dwa overy rzutów rożnych. Mi to się podoba, ty, mi to się podoba i będę trzymał za to kciuki. Teraz przed nami dwa, no dosyć mocno grane kupony, ale zanim serdecznie zapraszam na nasz drugi kanał. W czerwcu walczymy. Wrzucam wam teraz kilka wygranych kuponów, bo na kanale Strefa Typerów bawimy się w takie wyzwanie, które większość stałych bywalców zna. Od pięćdziesięciu złotych do tysiaka, czyli mamy wyjściową stawkę, mamy budżet przygotowany na czerwiec, nawet jakby nic nie siadło, ale już i tak kilka kuponów siadło, więc nie jest wszystko tak do końca przepalone. Gramy sobie kupon, w trójkę gramy to wyzwanie, za pięćdziesiąt złotych. Jeżeli wejdzie, ładujemy kolejnego dnia kupon za wszystko. Jeżeli wejdzie, znowu za wszystko, aż na kolejnym z rzędu kuponie będzie tysiąc złotych. Nie? Rozumiesz? Trzy albo cztery kupony z rzędu trzeba trafić, zależy jak do tego podejdziesz, czy na wysokie kursy, czy na troszkę niższe kursy, nie? To się dzieje na kanale Strefa Typerów, link jest też w opisie pod filmem, serdecznie zapraszam do śledzenia. Dzisiaj też oczywiście jest film, no jak co dzień w czerwcu, w czerwcu co dzień będzie tam film z naszą walką w tym wyzwaniu. Serdecznie zapraszam każdego, Strefa Typerów. A teraz lecimy do kuponu Karola. tysiąc pięćset złotych na sześć tysięcy pięćset dwadzieścia i mamy tutaj trzy mecze. Mamy zwycięstwo Belgii, no i już tutaj dla mnie, w mojej opinii, zaczynają się schody, nie? Bo po tym meczu z Macedonią ni dupy nie dałbym zwycięstwa Belgii z Walią. Wiadomo, grają u siebie, teoretycznie powinni sobie poradzić, ale z Macedonią teoretycznie też mieli sobie poradzić, nie? No w każdym razie, jest zwycięstwo Belgów, jest minimum jedno trafienie ekipy czeskiej, która ostatnio te kilka dni temu wygrała dwa do zera swoje spotkanie. Czesi wygr-, Chorwaci wygrali <laughs> siedem do zera, ale to był mecz z Gibraltarem, no ale to też musicie się chcieć siedem goli strzelić. Tutaj, no gol underdoga, bo Czesi, Czesi zdaniem bukmacherów lekkim underdogiem w tym meczu są. No i sklejka na to spotkanie wyjazdowe Norwegii z Estonią. Po tym zwycięstwie trzy do zera z Włochami, no to to wygląda dobrze, nie? Over dwóch i pół goli w tym meczu. Estonia, yy, Norwegia. Handicap minus jeden, czyli zwycięstwo minimum dwoma golami Norwegii i gole w obu połowach. Jak nie oleją meczu, jak wyjdą na ten mecz tak samo nastawieni jak na Włochów, to tu z pięć zero będzie, nie? Tylko pytanie, czy tak wyjdą, czy nie będzie takiego myślenia, eee, Estonia, papcie, ogórki, dajmy se trochę luzu, nie? Odpocznijmy sobie trochę, zobaczymy, jestem ciekawy, ale patrząc na to, co działo się ostatnio, w tych ostatnich dniach i meczach reprezentacyjnych, to ta sklejka na Norwegię bardzo mi się podoba. tysiąc pięćset złotych na sześć tysięcy pięćset dwadzieścia. Jeden z trzech ostatnich kuponów jest od Bartka i mi się nie podoba.
Doskonale wiecie dlaczego, bo jest tutaj celowane w undery. Ja wiem, że mecze reprezentacyjne, że yy, często to są mecze underowe, nie? Nie wiem, jakoś tak się utarło, że w tych meczach reprezentacyjnych nie chce się grać nikomu, nie? To jest gówno prawda generalnie moim zdaniem, ale tak się utarło. Jest gdzieś tam takie przeświadczenie. Mamy undera trzy i pół goli w meczu Wyspy Owczej i Gibraltar. To jest w ogóle no-bet totalny. Nie tknąłbym tego kijem, żeby to obstawić. Mamy już z jutra under dwa i pół goli w meczu Finlandia-Polska. Z tym teoretycznie można się zgodzić. Nie wygląda to raczej najgorzej. No właśnie, mamy undera w meczu Chorwacja-Czechy. Dla mnie ten mecz może być totalną świrozą, jakieś trzy do jednego albo dwa do dwóch. Nie zdziwiłbym się, jakby tutaj było. Mamy undera w meczu Belgii i Walii. Mm, to jeżeli miałbym sobie wybierać jakieś typy z tych, to ten też by mi się raczej podobał, jak już bym musiał coś wybrać. I mamy też z jutra undera w tym meczu Holandii, nie? Under cztery i pół tutaj jest. No generalnie sam zamysł rozumiem. Wysokie undery, mecze reprezentacyjne, bo to, to są dosyć wysokie undery, no oprócz tych dwóch i pół, nie? Poza tym mamy trzy i pół i cztery i pół. Ale no to są undery, wiesz jak jest. Nie grasz underów, nie, nie za dwa tysiące złotych. Cofnę to, jeżeli wejdzie. Ale podejrzewam, że to może być kolejny kupon, który tylko i wyłącznie znowu ponownie utwierdzi mnie w tym, że underów nie warto tykać. Możecie dać znać, co wy myślicie o underach. Czy gracie undery? Czy lubicie grać undery? Bo to wiesz, zagrasz sobie tego undera i tak naprawdę, cholera jasna, musisz trzymać kciuki za to, żeby się za wiele w tym meczu nie działo, nie? Bo wiadomo, jeżeli się dzieje, nie zawsze, ale przeważnie są wtedy gole. Jeżeli się nie dzieje, jeżeli jest gówno, kopanina, no tych goli nie ma i za to musisz trzymać kciuki. Pewnie też dlatego nie lubię underów. No, kupon obgadany, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przedostatnia propozycja jest, słuchajcie, od Igora. O, i tutaj mamy tą sklejkę, fajne to jest, na mecz Chorwacja-Czechy. Jest zwycięstwo Chorwatów na własnym terenie z Czechami. Moim zdaniem generalnie Czesi będą w stanie powalczyć, ale też myślę, że z lekkim wskazaniem ten mecz na ekipę Chorwatów. Do tego mamy rzuty rożne w tym meczu i tutaj, jeżeli chodzi o ostatnie spotkanie Chorwacji, no z Gibraltarem było trzynaście rożnych, sami Chorwaci nabili rożnych dwanaście. Czesi e, grali, e, czekaj, z kim oni grali? Z Bośnią czy z Serbią? E, Czesi grali z Czarnogórą, jeszcze lepiej, te kilka dni temu. Było dwanaście rożnych łącznie meczowo, osiem nabili sami Czesi, czyli tutaj cyferkowo ten bet wygląda świetnie. I mamy jeszcze kartki. Mamy jeszcze kartki w tym meczu. Jeżeli chodzi o spotkanie z Gibraltarem Chorwatów, była jedna kartka. Co ciekawe, Chorwat złapał tą kartkę. Jeżeli chodzi o spotkanie Czechów, ostatnio cztery kartki złapane, nie? Ogólnie, w meczu, w całym meczu. Więc tutaj trzy typy z jednego meczu od Igora i jest jeszcze propozycja, słuchajcie, od Dominika o szesnastej zero zero. tysiąc sto sześć, aha, bo to żeby podatku dodatkowego nie przekroczyć, a żeby maksa wycisnąć z tego.
Nie, okej, kumam. tysiąc sto sześć na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt osiem zwycięstwo Macedonii Północnej. I generalnie powiem Ci szczerze, że po tym remisie Macedonii z Belgią, no mi się wydaje generalnie, że Macedonia jest lepszą ekipą niż Kazachstan. Yy, I czyste zwycięstwo, no jest to bet, który warto by można przemyśleć, nie? Jeszcze bardziej by mi, ale to już do jakiegoś dubla czy trebla, podpórka na Macedonię, jakiś over półtora, coś tego. No tu od Dominika mamy czyste zwycięstwo Macedonii, jeżeli chodzi o kupony na dzisiaj, to by było na tyle. Słowem zakończenia przypominam, że możecie grać sobie w Betclicu bez podatku, bo Betclic ten podatek bierze na siebie. Jakby o, odciążają wasze typerskie barki, nie? To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, można sobie założyć konto w Betclicu i odebrać zwrot kasy za przegrany kupon. Jeżeli ci kupon nie wejdzie, to ci kasę oddadzą. I to jest promocja, którą odbierasz zakładając konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No wystarczy sobie kliknąć w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. Jak sobie założysz konto, to już. Już jesteś przypisany do tych promocji, nie? Gra bez podatku już od razu cię dotyczy. No i możesz zagrać dowolny kupon za maksymalnie pięćdziesiąt złotych. Na przykład kupon na dzisiaj na reprezentację, ale to jest totalny przykład. pięć dych na kupon jakiś dajesz. Jeżeli wejdzie, kasa jest twoja. Jeżeli nie wejdzie, to ci zwracają kasę we freebecie. Raz za freebeta musisz zagrać, czyli masz taki bezpieczny kupon na dzień dobry. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za oglądanie do samego końca dziękuję, życzę udanego dnia. Jak coś tam macie pograne, no klasycznie niech się zieleni, niech morda się cieszy. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo, no i nara.